Kamień Śląski. Miejsce urodzenia świętego Jacka. Po raz pierwszy opisał je Gall Anonim jako siedzibę Bolesława Krzywoustego. Kuria diecezjalna w Opolu nabyła zrujnowany pałac wraz z parkiem. Powstało w nim sanktuarium świętego Jacka oraz Centrum Kultury i Nauki Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Opolskiego. Kaplica świętego Jacka. Według legendy znajdowała się tu komnata, w której święty przyszedł na świat. Jej wystrój stanowi rokokowy ołtarz z figurami patrona oraz błogosławionych Czesława i Bronisławy. Do sanktuarium przybywają pielgrzymi z całego regionu, najliczniej z okazji sierpniowego odpustu. W pobliżu zamku, w odrestaurowanych wnętrzach starej wozowni, stajni i stodoły powstał Instytut Naukowo-Badawczy Sebastianeum Silesiacum. Specjalnością tego nowoczesnego sanatorium jest hydroterapia oparta o wskazówki bawarskiego księdza Sebastiana Kneippa. Wykorzystuje się tu naturalne zasoby wody oligoceńskiej. Nie zapomina się też o cudownych właściwościach ziół. Nie tylko sanktuarium i sanatorium przyciągają tu rzesze turystów, kuracjuszy czy pielgrzymów. Kamień Śląski może się pochwalić świetnie położonym polem golfowym. A nieopodal tor wyścigowy Silesia Ring to kolejne miejsce wzbogacające ofertę turystyczną tej wyjątkowej miejscowości. Gmina Gogolin, na której terenie położona jest przepiękna wieś Kamień Śląski, jako jedna z pierwszych w kraju zainicjowała program odnowy wsi, wzorowany na modelu austriackim. Tradycja, kultura i uroda. Nie można się nie zakochać.